Ponad setka zwolenników Andrzeja Dudy zebrała się w słoneczne sobotnie popołudnie na placu Kościuszki w Działoszynie, aby spotkać się z kandydatem na prezydenta RP. Z racji napiętego grafika wizyta była dosyć krótka. Andrzej Duda złożył kwiaty pod tablicą upamiętniającą ofiary katastrofy smoleńskiej oraz przemówił do licznie zebranych sympatyków.
Uważam, że prezydentura w Polsce nie tylko może, ale patrząc na treść Konstytucji Rzeczypospolitej, powinna czy wręcz musi być realizowana inaczej niż obserwowaliśmy to w okresie ostatnich 5 lat. Polacy zostali okłamani, bo jestem ciekawy, czy partia obecnie rządząca dostałaby w wyborach takie poparcie, gdyby uczciwie powiedzieli, że podwyższą wiek emerytalny. Myślę, że tak by nie było i że przegraliby te wybory. Dzisiaj przed tymi, którzy będą rządzili w Polsce, a mam nadzieję, że ten rok 2015 to rok wielkiej zmiany. Przy czym, proszę Państwa, pytają mnie, pan chce zmienić Polskę? Nie. Ja nie chcę zmieniać Polski. Ja chcę zmienić w Polsce władzę po to, żeby Polskę naprawić. I to jest dzisiaj wielkie zadanie.
Panie ministrze, nie.
Proszę Państwa, zatrzymaliśmy się na moment, jadąc tutaj do Państwa na stacji benzynowej. Tu niedaleko, w Pajęcznie. I podszedł do mnie człowiek. Uścisnął mi rękę i powiedział mi, proszę pana, ja na co dzień pracuję w Monachium. Ja bym chciał wrócić. Panie, żeby pan wiedział, ilu tam jest takich ludzi, co tu byli najlepsi i musieli stąd wyjechać, żeby szukać chleba, żeby szukać pracy. Otóż, proszę Państwa, tym wielkim dziełem jest doprowadzenie Polski do takiego stanu, żeby ci wszyscy ludzie wrócili. I z Niemiec, bo ja chcę, żeby Polska zaczęła się rozwijać. Ja chcę, żeby była dumna. Ja chcę, żeby polscy politycy z podniesioną głową szli przez arenę europejską i światową, bez kompleksów, bo nie mamy żadnych powodów, żeby je mieć. Choćby dlatego, że w 20 roku to myśmy uratowali Europę przed sowieckim najazdem. Może by do dzisiaj w Paryżu w walonkach chodzili, gdyby nie krew polskich żołnierzy. I dlatego proszę Państwa o wsparcie, bo to jest kwestia także przyszłości naszych rodzin. Mam nadzieję moich wnuków, bo córka ma 20 lat, za mąż jeszcze nie wyszła, ale tak jak każdy człowiek na wnuki liczę. I chciałbym, żeby mogły mieszkać tutaj, w naszym kraju, w Polsce silnej. Wierzę w to, że jesteśmy w stanie ją zbudować. Dziękuję bardzo.
Ja Państwu nie mogłam wcześniej przekazać, jaki to jest wspaniały człowiek, jaki wspaniały kandydat na prezydenta, jakim wspaniałym prezydentem będzie. Mam nadzieję.
I nie robię tego dla osobistej kariery, bo teraz jego prezydentura to w dużej mierze być albo nie być dla naszego kraju. Jesteśmy w bardzo przełomowym momencie i pora, żeby Polacy to w końcu zrozumieli. Ja poproszę teraz pana Andrzeja, żeby przywitał się po prostu z państwem, bo my się nie izolujemy od ludzi. My jesteśmy jednym, my jesteśmy z wami, jesteśmy pośród was.
No właśnie.
Wiec wyborczy zakończył się niemiłym akcentem. Zdaniem zwolenników Andrzeja Dudy, dziennikarz jednej ze stacji telewizyjnych zadawał kandydatowi na prezydenta prowokacyjne pytania, co nie spodobało się niektórym uczestnikom spotkania.
Czy ktoś zorganizował rocznicę tragedii smoleńskiej po to, żeby robić kampanię, pana zdaniem? Czy to była piąta rocznica tragedii smoleńskiej?
To nie jest moje pytanie. Czy pan uważa, że
Dziękujemy bardzo, dziękujemy. Dziękujemy, dziękujemy, do widzenia.
Ale wie pan co? Nie powiem, kim pan jest.
Ale kim pan jest, ej? Człowiek, co ty się tak mądrujesz?
Nie ma dyskusji. Przepraszam.
A ino zaraz w ryja takiego skurwysyna tam.
Niech się pan nie da sprowokować. Oni tylko na to liczą, żeby było.
Kim pan jest, ale co ubliża? Co ubliża? Co ubliża? Kim jesteś? Cwaniaku. Ale dlaczego ubliża? Co chce od tego człowieka? Kurwa, syn bydlak pierdolony. Bydlak.
Oni na to czekają i liczą, ludzie!
Trzeba takiemu chujowi powiedzieć w gębę, kurwa.
Na to czekają i
Co myślisz, że będziesz pokazywał, co będziesz chciał? Byś dopiero widział. Niech pan odejdzie. Chuj nas przysyłali na tą Polskę, kurwa. Kurwo jeden ty.
Dziękuję Państwu bardzo, do widzenia.